Siema, z tej strony yaotzin i dzisiaj podglądniemy, jak gra jedna z legend Valoranta, czyli Sinatra. Jestem bardzo agresywnym oraz kreatywnym zawodnikiem, który swego czasu zmienił sposób patrzenia ludzi na agenta Sowę. W tym odcinku zobaczymy, czy podobnie może być z najnowszą postacią w Valorancie, czyli ISO. Także zobaczmy, jak Sinatra gra ISO. Zacznijmy od rundy pistoletowej, nie będzie to typowo gameplay, a buy. Myślę, że buy Sinatry jest ten najlepszym, jaki można zrobić na ISO. Mamy shielda, który pozwala wam troszkę dłużej przeżyć, a jeżeli dłużej przeżyjecie, to jesteście w stanie wyciągnąć value z double tapa. Po prostu dostaniecie shielda, a shield na rundzie pistoletowej jest najbardziej O P rzeczą chyba w tej grze. I przy okazji klipa z rundy pistoletowej chciałem wam pokazać sekretną umiejętność ISO. Jeżeli macie na sobie tarczę, to ładujecie bronię o wiele szybciej. Zobaczcie, jak szybko ten ghost jest ładowany. No a sama tarcza na pistolce jest po prostu O P. Dodatkowo mamy dwa undercuty, które są również giga mocne na pistolce. Jesteście w stanie z klasika zabić na dwa hity, z szeryfa na jednego hita, więc wydaje mi się, że jest to najlepszy buy, jaki możecie sobie tylko wyobrazić. Dodatkowo, mając taki buy na pistoletówce, warto robić jakieś duo place'y, na przykład undercut rzucony z shock dartem da stuprocentowego killa, undercut rzucony z nade'em też zapewni wam pewnie fraga, więc warto tutaj robić jakieś combo utility. Dobra, zobaczmy sobie pierwszy jakiś klip z gierki.
In hookah. Coming out. Holy fuck.
Okej, nie był to może jakiś niesamowity klip, ale warto zaznaczyć tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, Bind jest jedną z lepszych map dla ISO, między innymi dlatego, że undercut świetnie działa na większość z tych pozycji, na przykład tutaj do hooki, czy na longu można go rzucić na shorcie, wszędzie. Jest on po prostu bardzo mocną postacią na tej mapie. Po drugie, undercut jest świetny właśnie do grania wokół Odyna, czy tej broni, o której kompletnie zapomniałem, jak się nazywa, ponieważ no, jesteście w stanie sprawić, że ten damage przez ściany będzie o wiele większy.
In hookah. Coming out.
Zobaczcie, jak on z łatwością zabije tutaj Chambera, to będą dwa hity w głowę, jakiś body shot przez ścianę i zgarnia darmowego fraga. Co jeszcze warto zauważyć, nie wiem, czy zwróciliście uwagę w tym klipie, jest tutaj ukryta umiejętność ISO, o której nie ma nigdzie mowy w patch notesach. Zatem jeżeli ISO rzuci undercuta, to po rzuceniu undercuta wyciąga swoją broń bardzo, ale to bardzo szybko.
In hookah. Coming out.
Zobaczcie, jak ta broń szybko wraca do rąk. Dlatego można niejednokrotnie rzucić sobie undercuta i samemu spamować przez ścianę. Kolejny klip i bardzo mała rzecz, ale jednak również się przydaje. Zobaczcie, podczas rotacji Sinatra oznacza sobie tutaj coś na szorcie. Z jednej strony oznacza po prostu, że ludzie tam idą, ale z drugiej strony, co najważniejsze, cały czas sobie oznacza, gdzie po prostu może rzucić undercuta, gdzie może rzucić sobie umiejętność pod kim.
Brent, can you just smoke on this trip right here?
Za każdym razem, kiedy ten znacznik po prostu mu znika z minimapy, to za chwilę oznaczy go sobie jeszcze raz, żeby upewnić się, że będzie wiedział, gdzie ma tym undercutem po prostu celować.
Don't do it yet. Do not do it yet then.
Na niektórych mapach jest to jeszcze bardziej przydatne, na przykład na takim splicie, gdzie macie różne elewacje, mapa może być wyżej, niżej, dlatego podczas rotacji bardzo warto otworzyć sobie czasami mapę i właśnie oznaczać sobie takie miejsca. Jest to również przydatne na przykład, kiedy macie ulta Sowy, ulta Brimstone'a, chcecie rzucić jakiegoś nade'a na pakę i różne tego typu rzeczy. Polecam bardzo serdecznie. Kolejna runda i zobaczcie coś specyficznego dla Sinatry na tej mapie. Myślę generalnie, że jest to dobry sposób grania tą postacią.
Yeah, they're long.
Zobaczcie sami.
Oh.
Okej, o co chodzi w tym klipie? Sinatra zdecydowaną większość po prostu swoich rund rozpoczyna na bombsite B. Powód jest bardzo prosty. Jego undercut w hookę sprawia, że jest w stanie mnóstwo spamować przez tego walla. I kiedy zobaczycie sobie więcej y, jego meczów na bindzie, to on po prostu zgarnia pięćdziesiąt procent swoich killi, ma wrażenie, spamując sobie tego walla po defie.
Long.
Jest to giga, giga mocne moim zdaniem, możecie spamować przez smoka, przez walla, ludzie bardzo często tam
Hey.
Some long again.
chodzą i po prostu daje wam to darmowe fragi, nic więcej. Tutaj nie ma w ogóle o czym gadać. Co więcej, ten undercut tworzy mnóstwo presji na zawodnikach w samej hooce, ponieważ boją się oni wyskoczyć z tej hooki. Przez na przykład w tej rundzie zobaczycie, że on skupia się głównie tutaj na hooce, prawda? Będzie sobie grał, jego teammate jest na longu i on głównie skupi się teraz na hooce.
Some long again.
Rzuci jednego undercuta bodajże w tą hookę, będzie potem spamował drugiego undercuta, tylko i wyłącznie po to, i zobaczcie, znowu kill przez ścianę, tylko i wyłącznie po to, żeby ta Skye mogła się sama skupić na tej pozycji. Więc on jest w stanie stworzyć mnóstwo presji na tej hooce, tylko spamiąc swoje utility i nawet tutaj teraz zobaczcie, rzucił utility w hookę, nawet nie chce jej pikować, bo on wie, że ta presja przez undercut jest tak duża, że ludzie nie będą chcieli zapewne z tego wyskoczyć, więc idzie tutaj pomóc sobie e, swojemu teammate'owi na sajcie.
Did I blind the fuck out?
Co jeszcze zobaczycie typowego u Sinatry i co myślę również, że z metem, jeżeli chodzi o granie tej postaci, to niszczenie tych kulek. Możecie robić tak, że zabijecie kogoś, potem resetujecie swój crosshair i zabijacie tą kulkę, ale najczęściej i najszybciej tak naprawdę tą kulkę zniszczyć poprzez full auto, dlatego ja osobiście gram najczęściej Phantomem. Także po fragu najlepiej czasami jest kucnąć naprawdę i zrobić spray transfer, żeby taką kulkę szybko zniszczyć i potem dopiero zrestartować sobie swój, um, swój, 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 full, swój rozrzut broni.
Did I blind?
No i tutaj macie jeszcze raz przykład tego, o czym mówiłem.
One more, one more.
Z Phantomem wydaje mi się, że jest to o wiele prostsze do robienia, ale z Vandalem, jeżeli ktoś to panowuje, też nie ma problemu. Zobaczcie, frag, kucanie, zniszczymy sobie od razu orbika. I tutaj też ostatni frag, więc bez problemu frag i znowu full auto do zniszczenia orbika.
Uh, market.
Coś, czego Sinatra kompletnie nie robi, a jest to spowodowane tym, że po prostu gra sobie rankedy dla fanu plus W, to to, że nie zgarnia orbów dla I S O, a Ultimate I S O moim zdaniem jest bardzo, ale to bardzo mocny i można wykorzystać go na mnóstwo sposobów. Żeby zgarnąć takiego orba na bindzie, nie trzeba się tak naprawdę w ogóle wysilić, wystarczy podejść sobie do longa i rzucić sobie walla I S O w ten oto sposób.
I think. Close left.
Okej. Chamber jest w Kobe, jest komunikat o tym, że Chamber jest w Kobe. Zobaczcie, co zrobi Sinatra ze swoim undercutem.
Wait, uh, cubby, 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 lit, eighty.
Pewnie, nie zrobi nic specjalnego, po prostu rzuci przeciwnika tym undercutem, ale właśnie o to chodzi. Rzucenie przeciwnika undercutem jest banalnie proste. Banalnie proste. Dlatego tak łatwo kombi się to na przykład z ultem Brimstone'a, z ultem Sowy, czego zobaczcie za chwilę e, klipy, z shock dartami Sowy, z y, granatem e, Raze. Możecie zgarnąć naprawdę darmowe fragi, jeżeli będziecie mieli tylko podstawową komunikację i będziecie w stanie tworzyć kombosy. Jeżeli nie wiecie, jak tworzyć takie kombosy, jak w ogóle odpowiednio komunikować się w Valorancie, albo jak sprawić, żeby wasi teammates z wami się komunikowali, zapraszam was do mojego kursu, bo tam przeznaczyłem na tym naprawdę, naprawdę sporo e, części właśnie kursu, żeby po prostu nauczyć ludzi, jak się komunikować, jak można przekonywać naszych teammateów do tego, by z nami się komunikowali i takie banalne kombosy robili. Okay, tutaj w tym klipie zobaczycie e, Sinatry w ulcie po prostu I S O.
He is
Nie będzie tutaj nic specjalnego, ale po prostu chcę użyć tego klipa e, do tego, żeby po prostu opowiedzieć wam o tym, jak w ulcie możecie rozgrywać. Na pewno co warto pamiętać o takim ulcie I S O, to nie warto się poddawać nigdy w nim. Można wygrać w tym ulcie na klas z klasikiem niejednokrotnie. E, wiem o tym, bo przegrałem dwa razy na klasika. Można z operatorem też takie ulty wygrywać. E, a tutaj jeszcze macie na koniec przykład no, tego spray transferu, o którym wam mówiłem. Pomiędzy postacie do kulek i z kulek do postaci jest to giga giga O P. A teraz pogadamy sobie o ulcie e, I S O. Pierwsze, co należy zapamiętać, to to, że ult I S O można wykorzystać na wiele sposobów. Po pierwsze, zgarnąć jakiegoś przeciwnika z bombsite'u, najlepiej Sentinela, przez to jego trapy zostaną wyłączone. Warto tylko zakomunikować dla zespołu, więc nawet jak zginiecie, to jesteście w stanie po prostu otrzymać refraga. Po drugie, możecie swoim ultem skontrolować ulta przeciwników, na przykład wyłączyć ulta Raze. Po trzecie, przy odpowiedniej komunikacji możecie bez problemu wymieniać się jeden za jeden. Chodzi o to, że ultujecie gościa, którego nie jesteście pewni, czy w ogóle zabijecie, bo na przykład może macie gorszą broń, ale odpowiednio to komunikujecie i nawet kiedy wy zginiecie, to jest po prostu refrag, a po ataku wymiana jeden za jeden bardzo się opłaca. Po czwarte, możecie użyć swojego ulta, żeby uratować na przykład swojego teammate'a, który jest low H P i jest na przykład pushowany przez Judge'a w lampach. Ultujecie takiego chłopa i macie darmowego fraga. Po piąte, warto zultować, kiedy macie mało H P. W arenie zawsze macie tego H P full, a po zabiciu przeciwnika możecie jeszcze dostać sobie tarczę, także bardzo, ale to bardzo się opłaca. No i jeszcze takie trzy protipy do ulta. Po pierwsze, przeciwnicy z operatorem zazwyczaj przegrają na was duel, jeżeli ich odpowiednio zraszujecie. Po drugie, możecie przechodzić przez ściany w ulcie, o czym ludzie nie wiedzą. Jeżeli przejdziecie przez ścianę w ulcie, to najprawdopodobniej będą w szoku i crosshair placement nie będzie na to gotowy. Po trzecie, zdecydowana większość osób pikuje do prawej strony w ulcie, także wy możecie robić to do lewej, to powinno troszeczkę zepsuć ich movement. Zauważcie, jak mocny jest ten setup, o którym mówiłem na rundzie pistoletowej. Przeciwnicy wchodzą do site'u, a raczej starają się. Rzucony jest undercut od e, Sinatry. Nie zabił tego gościa u góry, ale zobaczcie, gdzie będzie strzelał, potem będzie się po prostu wycofywał. Jakieś randomowe trzy right kliki w smoka, prawda? I zobaczmy sobie teraz dalej. Przewiniemy sobie tego klipa. Runda zostanie przegrana. Zobaczcie na damage, jaki on zrobił. dziewięćdziesiąt sześć damage'u do Brimstone'a z klasika, z tej odległości w nogę i ciało. Undercut z klasikiem czy z szeryfem, na przykład na jakiejś takiej rundzie bonusowej, czy na jakimś eko w trakcie spotkania, jest giga, giga O P utility. Naprawdę giga O P utility. No chyba z mocniejszych w grze w tym momencie. Tutaj będzie bardzo fajny play od Sinatry. Nie wyjdzie on może dokładnie, ale sam pomysł się liczy, więc na rankedach również możecie z tego korzystać. Zobaczcie, przeciwnicy, a raczej wasz teammate w tym wypadku, Omen, dał tutaj sobie smoka, tak? Sinatra zakoluje, żeby Boostio strzelał w tego smoka, żeby przeciwnicy myśleli, że ktoś tutaj jest daleko, strzela w tego smoka, przez to nie będą na tego smoka zwracać aż tak bardzo uwagi, bo myślą, że ktoś jest daleko, boi się, że ktoś w smoku jest, więc go skanuje. Więc o, Sinatra chce dzięki temu jakby zafejkować, że w tym smoku jakby nikogo nie ma, nie ma jego, tylko jego teammate strzelają przez tego smoka, a on przez tego smoka przejdzie. Tutaj to do końca nie wyjdzie, bo smoke po prostu zniknie, a Boostio będzie za daleko, żeby to zrobić, ale sam pomysł jest bardzo fajny i bardzo dobrze działa na rankedach, także posłuchajcie sobie tego callsów, e, posłuchajcie sobie tych komunikatów po prostu.
Can you spam the smoke?
I am, I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Także jak widzieliście, timing był bardzo zły, ale pomysł jest giga fajny, możecie sobie to wykorzystywać na rankedach. No i znowu mieliście przykład, w którym po fragu spray transfer w orba, e, no jest to najlepsza i najszybsza opcja, żeby te orby zniszczyć. Kolejna rzecz, którą warto wykorzystać na rankedy, to to, jak wnieść value do zespołu. Zauważcie, gdzie startuje Sinatra. Sinatra startuje tak samo jak Something w poprzednim odcinku. Sinatra praktycznie co rundę będzie startował na środku mapy. Dlaczego? Jaki jest tego powód? Bo on po prostu zdaje sobie sprawę, że jest po prostu kot zawodnikiem, jest w stanie dużo wnieść do zespołu, więc gra, gra cały czas na środku, żeby szybko móc zrotować do A, do B albo do mida, jeżeli jest taka potrzeba. Dzięki temu omija on sytuacji, w których rozpoczyna bombsite A i musi retake'ować za chwilę B, bo przeciwnicy wjechali na plus W. Sinatra dzięki temu, że startuje na top midzie, za każdym razem pozwoli sobie tak naprawdę e, na posiadanie jakiegoś szybkiego pojedynku z rywalem. No a Sinatra raczej nie gra po to, żeby faktycznie gdzieś tam te rangi wysokie wbijać. On je po prostu wbija tak czy jak latając sobie plus W, strzelając heady, więc to już jest inna bajka, ale to rozstawienie na mapie jest bardzo, to bardzo ważne. Więc jeżeli nie macie impaktu w gierce, a siedzicie cały czas skitrani na trapie Cyphera w bombsite B i płaczecie, że wasz team troluje spotkanie, to po części jesteście, e, jakby macie rację, tak? Ale jest opcja, żeby wokół tego jakoś grać, można zrobić inny setup Cyphera i grać takim Cypherem na midzie i po prostu rozdać trzydziestkę, też może to działać. Kolejny klip pokazujący, jak intuicyjne jest tak naprawdę I S O. Zobaczcie, mamy rundę bonusową, za Spectrą wychodzimy na mida i co się dzieje? Przeciwnicy walczą o mida, słychać ich kroki, e, widać ich też na dronie, więc otwieramy sobie wcześniej e, double tapa. Trzeba to robić tak samo jak z Jetką, e, przed pojedynkiem zawsze sobie to otwieramy, wrzucamy sobie takie undercuta na ślepo. Trzeba tylko uważać, że ten undercut może waszych teammateów złapać, jakby on też sprawia, że wasi teammate'y dostaną debuffa, więc uważajcie na to. Wrzucamy sobie undercuta, pikujemy, kucamy, strzelamy full auto, no i co? Spectra daje dwieście osiem damage'u, dwa pociski. No to jest niesamowite value, które moim zdaniem niedługo zostanie znerfione, także warto tego I S O sobie <laughs> odblokować, grać sobie jakieś duo i abuzować to jak tylko teraz można, żeby jak najwięcej elo sobie po prostu zgarnąć. Jest to, jest to bardzo, ale to bardzo mocne. Tutaj kolejne podstawowe użycie utility I S O, czyli po prostu ściana. E, ściana raczej przyda się tylko i wyłącznie dla Was do wejścia do site'u. Raczej nie używamy jej do kontroli mapy, ponieważ no nie jest to wystarczająco dobre. Aczkolwiek do wejścia do site'u jest całkiem spoko, odpalacie ją sobie i po prostu wybiegacie. I to przez parę sekund odcina Wam jakiegoś angla. Za chwilę Wam pokażę inne takie przykłady, gdzie taką ścianę można użyć, ale jest to fajne. Nawet w sytuacji jeden na dwa jesteście w stanie rzucić taką ścianę, przytulić się do niej i walczyć sobie z kimś innym. E, do kontroli mapy jest to beznadziejne, do samego wejścia w site jest naprawdę, naprawdę spoko, dlatego ta postać też jest troszeczkę na przykład lepsza od takiej Reyny, do której jest często porównywana, ponieważ ma chociaż to jedno utility, które pozwala jej w miarę bezpieczny sposób skalować do site'u. Nie jest to oczywiście dash od Jetki, nie jest to oczywiście double C cztery od Raze, ale w jakiejś takiej sytuacji dwa na dwa, trzy na trzy, kiedy tego utility już przeciwnicy nie mają, żeby zatrzymać was w choke poincie, tak to teraz zrobiła przeciwniczka e, przeciwna Fade, która rzuciła po prostu Seize'a i wy nie możecie przebiec, no to jest to jest naprawdę fajna sprawa. Sinatra na rankedach, z tego co widziałem, raczej lata plus W, także ciężko z niego wyciągnąć, jak faktycznie tym I S O można rozgrywać spotkania i jest to kolejny przykład, że nie warto patrzeć, jak rozgrywane są spotkania zawsze na Radiancie i starać się z tego coś wyciągnąć. Dlatego pokażę wam teraz parę klipów, które zaprezentują, jak jeszcze dodatkowo można używać utility I S O. Undercut działa podobnie jak Flash Omena, jeżeli chodzi o przejmowanie kontroli mapy. Zazwyczaj, jeżeli rzucicie go w jakiś choke point, na przykład A main na Ascencie, to przeciwnicy nie będą was pikować, ponieważ boją się, mają debuffa i totalnie odpuszczą wam tą pozycję, przez to macie na przykład darmowego orba. Po ataku na pistolce na niektórych mapach, na przykład na Heavenie, warto kupić cały plecak utility i po prostu zegzekować bombsite. W takim wypadku wall I S O oraz dwa undercuty powinny zagwarantować wam darmowy bombsite, a double tap pozwoli wam potem utrzymać na postplancie. Co więcej, zauważcie, że czasami nie musicie nawet zdobyć fraga na przeciwniku, by wypadła z niego niebieska kulka. Wystarczy, że lekko go obijecie. Grając I S O po rzuceniu undercuta możecie sobie pozwolić również na takie głupie playe. Wiemy, że po fragu możecie zgarnąć sobie shielda, takie ryzyko naprawdę często się opłaca, ponieważ ludzie się tego nie spodziewają. Przebijanie smoków z wallem I S O, by zgarnąć fraga na close range, również bardzo dobrze działa. I S O to bardzo dobra postać, co więcej, uważam, że jest ona nawet O P i niedługo dostanie na pewno jakiegoś nerfa. Na rankedach agent ten może naprawdę wyczyniać cuda, czego przykładem może być nawet ten klip. Na proplayu będzie miał o wiele ciężej, żeby się odnaleźć w mecie, brakuje mu czegoś takiego jak dash jetki albo double C cztery od Raze. Być może jednak teamy będą próbowały budować wokół I S O tak samo jak budują wokół Yoru. Dziękuję ślicznie za oglądanie, za każdą łapkę w górę oraz komentarz i zapraszam Was za tydzień na YouTube'a. Jeżeli lubicie taki edukacyjny content, to zapraszam Was do mnie na TikToka, gdzie wrzucam daily, oraz na Twitcha, kiedy od czasu do czasu się odpalam. Do zobaczenia.